Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyczyścić dane kalendarza w telefonie OnePlus Nord C E cztery Lite. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie wyszukujemy menadżer aplikacji. I wchodzimy do menadżera aplikacji. Przepraszam, menadżera aplikacji. Teraz szukamy, e, w aplikacjach kalendarza. I wchodzimy do opcji użycie pamięci. Następnie dajemy przycisk wyczyść dane i usuń. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.